Witajcie, kochani. Wczoraj przyjaciółka dzwoniła do mnie z powodu wypadku, jaki miała. Poturbowała się, zwłaszcza ucierpiała ręka. Dotk- bardzo dotkliwy upadek, brzydki i no, miała tą arnikę, dzwoniła od razu, czy, czy żeby się upewnić, czy, czy ją wziąć, bo była po moim wykładzie, wiedziała, że trzeba to mieć w domu, czy przy sobie miała nawet. I no, zażyła, dzisiaj z nią rozmawiałam. Yy, no, nie ma nawet siniaka ani obrzęku, yy, tylko że warto iść, yy, uczulam Was, kochani, warto zrobić prześwietlenie, zrobić to zdjęcie rentgenowskie, ponieważ może być pęknięcie, może trzeba w szynę, w gips wsadzić jednak, ponieważ arnika wchłania te krwiaki, yy, no, przyspiesza gojenie po tym urazie, że nawet ten siniak nie, wys- nie wystąpi najczęściej, ewentualnie wystąpi jako już zarzucenie w pewnym miejscu. Nie będzie granatowego najczęściej żadnego wylewu. Przyspiesza wchłanianie tego wszystkiego, tych obrzęków. W ogóle no, nie ma jakby, może nie być śladu po tym urazie. Niemniej jednak, jeżeli jest, no to było brzyd, bardzo brzydki upadek, ręka jeszcze troszeczkę boli, no nie wiadomo, czy tam nie ma pęknięcia, nie ma złamania, dlatego chciałam po prostu Was uczulić, kochani, że no, warto zażyć tą arnikę, ale jakieś prześwietlenie zrobić, czy zdjęcie obrazowe, czy jednak, żeby ten chirurg, jeżeli to był naprawdę brzydki uraz, duży uraz, to trzeba no jednak skonsultować się z lekarzem, jakimś chirurgiem, żeby obejrzał, żeby, żeby zbadał, żeby prześwietlił. Tylko musicie pamiętać, że ta bolesność jest o wiele mniejsza i, i nie ma tych obrzęków i siniaków. Także ten, ten chirurg czy ten lekarz na tym sorze może nie wiedzieć, nie rozumieć, jeżeli nawet powiecie, że zażyliście arnikę, on w ogóle nie będzie rozumiał, co do niego mówicie i jednym uchem wpuści, drugim wypuści. W ogóle nawet nie zareaguje na to, nie zapyta, a co to jest, a dlaczego. I nie będzie rozumiał, że ten uraz był bardzo duży. Na przykład uraz głowy może być bardzo duży, nie ma nawet siniaka. Yy, I że trzeba to skontrolować, tak żeby na zimne dmuchać. Yy, no mówię, ponieważ ta arnika leczy urazy tkanek miękkich i tego typu zranienia, yy, które są związane z uderzeniem, zwłaszcza tkanek mię-, miękkich, ale yy, leki, które przyspieszają gojenie kości, wzrost po, po yy, złamaniu czy pęknięciu, to już są zupełnie inne leki homeopatyczne. Yy, a tutaj nie wiemy i zawsze lepiej po prostu sprawdzić i, i może być konieczność tej szyny czy gipsu jednak no, dla lepszego wzrostu po prostu, gdyby było to złamanie. Pozdrawiam Was serdecznie.